No dobra, wracamy tutaj już. Sprzedamy te należności naszemu kochanemu Duke'owi.
Well then, feel free to peruse. I've procured some new items for you, Mr. Winters.
Nowe? Co to są te naboje? Nie wiem, ale kupimy sobie. Mamy do sprzedania krysztaliczną, mamy tego, uhuhu, ile pieniędzy. No Angie jakoś tak nie chcę sprzedawać, no mam do niej sentyment. Ale mogę to sprzedać. Mięso mu oddamy. O, i mam właśnie wytrych, więc pójdziemy. Dobra, więc zarabiamy 48 tysięcy.
You will part with this? No, I'm more than happy to purchase it.
Angie sobie zostawimy. Dobra, cicho tam. Dobra, tu jest mięso, akurat dwa. Jeszcze nam brakuje ryb i... no. Kurczaczków.
Food is life.
Dobra, no to kupimy te dwie rzeczy. W sumie tanie. Jezu, nie mam w ogóle amunicji po ostatniej walce z tamtymi cieciami.
Good day, then.
Do shotguna nic, do snajperki 4. Właśnie do tego mógłbym zakupić.
You wish to make a purchase?
Yep. Do shotguna tyle, ile masz tam.
An interesting selection.
10. To do snajperki w sumie też. Dobra, i za resztę możemy ulepszyć bronię. Skoro mamy już... Dobra. Czy wracamy do Lemiego? Bo Lemiego można dalej ulepszać. Ten pistolecik w sumie taki se. Więc można by było wrócić Lemiego poulepszać trochę.
This simple modification can be done in just a moment.
Dobra. To też ulepszymy.
Aha!
Nic już nie ulepszymy, więc trzeba pokupować tę amunicję.
This is all an investment, Ethan.
Się przyda na pewno. Okej. <gasps> Tu jest jakiś dodatek. M191.
Have a wonderful adventure.
Dobra. A, do tego pistoletu właśnie. A, czaję. Dobra, ale wracamy do tego. Do Lemiego. Co to w ogóle jest? A, amunicja do Magnuma. Nieźle. No to jest jakoś tak trochę pusto u nas. Dobra. I tak się zmarnuje ten fiflok. Idziemy go właśnie wykorzystać w tym domku. Co to jest zamknięte? Nie wiem. Dobra, let's go, let's go. Zobaczymy, co tam na nas czeka.
Mnie ciekawi, do czego jest ten klucz. No bo jest niby do jakiejś tej... Jakiegoś domku. No ale nie wiem, gdzie jest ten domek. To jest właśnie problem. <gasps> A gdzie był ten klucz? Pamiętam, taki dom był z kluczem. I on był właśnie w Beneviento A, to ja już kojarzę. To ja już wiem. Dobra, mam amunicję do shotguna. Dobra, już pamiętam, już pamiętam. To było w którymś tam odcinku. Czyli to jest do tego domu. Tak, Maestro's Collection. A to będziemy musieli pójść tak naokoło niestety. Z tego co pamiętam. No tędy nie przejdziemy. No tędy nie przejdziemy. Więc zgaduję, coś na nas się zaczai tam. To się tędy szło, prawda? Ty nie wstajesz? Nie. To się tędy szło? Tak. I pójdziemy po prostu tak, czy jakoś to się inaczej przechodziło? Już nie pamiętam. Bo jakoś tam dotarliśmy. Albo tędy po prostu normalnie. No bo jesteśmy tutaj. I tędy, którędy. A to jest ten domek po lewo. A, to czyli tutaj była otwarta brama, z tego co pamiętam. Tak? Tak. A coś tu pisze? A, to było to, co było zamknięte przez zaginionego właściciela. No, dobra. Tu jest skarb. O mój Boże, wszystkiego najlepszego. W 17 roku. Akurat jak się wydarzywały te <laughs> wydarzenia. Nie wiem, jak były te. U Bakerów był Ethan w tym roku. Wtedy właśnie. Dobra. Serio? No, to ja już wiem. 27 09 17. 29 07? Już nie pamiętam. 07, Boże, 17. Co? Dupa. Nie 07? 09, tak, no 09. Web.
A, bo w sumie... Nie wiem, bo oni mają też tak, że robią tak. I tutaj będzie 20. Tak? Czy to nie to? Dupa. No to skąd? Co niby innego? Tu nic innego nie ma. 27. A, bo ja dałem 29, a nie 27, tak? Chyba tak. A, jestem idiotą po prostu ja. A to już w poprzednim odcinku. Nie, w dwóch poprzednich. W 13 było widać. Dlaczego to? Do snajperki. Wszystko tu? Nie. Jak zwykle coś pominąłem. Może coś do zestrzelenia? Czy jednak w szafkach? <laughs> Tu jest jakaś... A, nigdy zapomnę iść piątych tych... A, czyli to była podpowiedź do zagadki, a to ogarnąłem przed tym. Haha. Jestem po prostu czasami głupi, ale jednak czasami też mądry. No dobra, teraz jestem głupi, bo nie wiem, gdzie jest coś jeszcze do zebrania. Nie wiem, może coś w tym orzełku się... A nie, on jest ze splatania po prostu. Aha. No to dzięki. Czy coś. Rozbijecie okno. No nie wiem, no serio. Nic mi tutaj nie wygląda. Ale nie widzę nic. No chyba, że jest coś na obrazie, na tym obrazku. He? Dupa. No to ja nie wiem. Jak zwykle ode mnie oczekują czegoś, czego nie mogę zobaczyć.
No to już jest wyjście. No cholera jasna. Nic mi nigdzie nie błyszczy. No nie. Czy to jest to? Ja pite. No. Teraz gdzie są panowie potwory? Pewno mi jakiś fiut zaskoczy. Dobra, wrócimy się tędy. Jest szybciej. No dobra, czyli mam jeszcze więcej pieniędzy, czyli może kupimy sobie ulepszenie na tego pistoleta, ale w sumie nie wiem, czy nam się przyda. W sumie żadnej amunicji już kupić nie mogę. Tylko mogę wytwarzać właśnie. Co to jest? Flashbang. A to jest Explosive Rounds. Aha, i tak nie mogę nic stworzyć. Nic ciul z tym. W ogóle pamiętam, że gdzieś było ten... A, tu było. <gasps> I są kurczaczki nowe do zapolowania. Czyli tam będą pewnie jeszcze przeciwnicy. To jest nagle zamknięte, a było otwarte. A nie jest otwarte. No to co oni gadają, że zamknięte? Tam coś jeszcze jest? Boże, tam będzie coś do zestrzelenia. Znaczy ja dobrze idę. Tędy. Panowie zombie, proszę mnie nie straszyć. Nie wiem, co to są. To są chyba zombie. Może to jest nagle otwarte? Nie. Iś. Dobrze. Wszystko? Tylko jeden był. Łe. Tak jakoś, takoś, takoś, jakoś. Jakoś, takoś, takoś, jakoś. Mało. Nie, nie. Tędy? Nie. Pójdziemy sobie do tego domku. Ciekawe, czy się zabrali już rzeczami. Nie, zostawili tu komputera. Może jakieś nowe rzeczy. Nic nowego. To jeszcze w tym domku coś jest. Pewnie do zestrzelenia. Ha. Po prostu bosko.
Coś w tobie jest? To wygląda jak coś. Ale dupa to jest na twoim łbie. No i zepsułem. Zmarnowałem nabój. Tu się nic nie błyszczy. A i nic z tych rzeczy. Wow. Ale pierdolnęło. A, to mogę zamknąć. Talerze mogę rozbić? Mogę. Coś się chowa w nich? Nie. No to musi być gdzieś w obrazach albo w czosnku. Tu? Nie. Ktoś tu się modlił do wilkowyjów. Więc już się na pewno nie zaznajomkujemy z nim. No cholera jasna. Znów będę pół godziny szukał. Oh god. No serio coś w czosnku pewnie. Tak wygląda. Ale dupa, nic nie widzę. <sighs> Serio. Seriously. No i co ja mam postrzelić? Kubeczek. Dupa. Kolejny nabój stracony. No co ja mam zrobić? Gdzie co, jak? Cholera. Dobra, nie będziemy tracić czasu. Może to tam między odcinkami ogarnę. W sumie już troszkę pewnie minęło. Oj, Duke.
Ah, yes, yes.
Jest, jest. Jest, jest. Sprzedaję ci... Nie, Angie nie. Dobra, 24 kasa, no nas na pewno stać.
Now this is something to splurge on.
12, czyli już w ogóle na luzie. Tak, od razu. Co by tu kupić? Bomby można. Why not?
Aha!
Medykament też. To też, to też. Wow, wykupiłem cały twój sklep. Ty jesteś dumny? A i upgrade'a już sobie nie kupię.
Dobra.
Securing goods is more important than anything. Anything, my friend. Ah, thank you.
Dobra. Ja też dziękuję, chociaż cię nienawidzę troszkę.
You have an eye for quality. Thank you.
Proszę. Dobra, teraz dodaliśmy sobie płoda i możemy iść do paskudziarza Moreau. Ja tak to do jakiejś paskudy. O, ale jak już tam pójdziemy, możemy się wrócić i to sobie zabrać. Tak, czy nie? Wow, wow! What the fuck? Co jest? Kurde, tu się. Co to ma być? Adios? Co to kurwa jest? A, czekajcie. Dobra, to jest tu. <laughs> No, pogadajmy teraz, koleżko. A tam coś jeszcze jest. Czy to wszystko musi być takie poukrywane? Co tu niby jeszcze jest? Jak tu coś jeszcze jest? Jakim prawem?
W ogóle to chyba tak nie działało wcześniej. Nie wiem, mam to w dupie. Gdzie? Gdzie? Gdzie coś jest? A. Pff. Dobra, już wszystko na pewno. Ej, dobra. No to bierzemy w łapę naszą nową broń i wyjaśnimy wilka. Tędy w ogóle mamy pójść. Nie wiem, ale tu są te. A, pewnie już tego drzewa tutaj nie ma. To ja wtedy chciałem przejść. Nie no, ale wiem, że tutaj są kurczaczki do zabicia. A, tu jesteś. A ci... Smacznego. Smacznego drugi raz. Smacznego trzeci raz. Ile ty masz życia? No dobra. 3 granaty, dużo strzałów. Ten. Czemu wszyscy są z kryształów? Powiesz mi? Jezu, i czemu to są takie kreatury? Jezu, co to jest za paskudziarstwo? Nie wiem, ale przeładuję sobie tego, jak będę go chciał kiedyś wyjąć. A, ja na kucaku szedłem. I pewnie wilkowy jakiś będzie. Albo i nie. Nie no, raczej tak. Zabawki? No, muszę pójść z drugiej strony. Ja chcę zapolować na kurczaczka. Ja chcę i muszę. <laughs> Aż mnie tu już wcześniej nie było. Nie. To co to jest? Co ja tu mogę użyć? No to sobie poszlimy do kurczaczka. Mechanical door. Ej, to ja szczerze mówiąc nie wiem, gdzie mam iść. W sensie, no mogę zejść tutaj do tych podziemi. A tu są te podziemia. Nic poza złomem mi to nie dało.
<sighs> Może w tamtym domku coś się kryje. Jakieś magiczne rzeczy dla mnie? Zwłoki pana? O, wiedziałem, że to jest mąż Luizy, tak myślałem. A, to jest ten. Gdzieś jest Brykowi i ja go nie widzę. Tu? Nie, a tu mogę coś zrobić? Może zupę? O, tutaj mi odgryziono paluszki. Nie macie tu w świecie? To w domku. Tak? Ło! Ty kutasie. O, dostał. Leżeć. Wow. Masz w ryja. <laughs> Wy se gniazda robicie? Co ty? Ja nie wiem, czym wy jesteście. Wy dzikusy. No dobra, czyli trzeba iść tam, gdzie pierwotnie chciałem, ale było drzewo. A, ja mam tu granatem rozpieprzyć. Tak? No tak mi się wydaje.
Och, tak. Albo i och, nie. Jak będzie zapisywanie, to zakończymy te zmagania. Co tu pewnie jest zablokowane. <gasps> Świnie! O mój Chryste Jezusie. Świńska. Ale on jest obrzydliwy. A, to już jest twój młyn? Jakoś tak szybko. Nie wiem, zabiję ci świnię. Nie wiem, czy będziesz z tego powodu dumny. Dupkę ją. Fuck. Aj, mięso. Ty żyjesz jeszcze. Ała! Ty kurwo. Ty tłusty jozinie, świno jebana. Pociacham cię nożem. Co za śmieciowa świnia. O, czemu nie wszyscy muszą mieć te kulki? Aj, będziemy potrzebować tego, żeby tu przejść. A co tam jest? Labirynt puzzle, to pamiętam. No, nie ma tu jakiejś do podziemi. To jest rzadki ten. To nie jest przypadkiem uluj... To przecież ja zabiję świniaka. U Luizy. Gdzie ona jest? To jest jej chata i tutaj, o tutaj to była. No to ja zabiłem tą świnię. Co jest? Na dół wcale mi się nie marzy iść. A, dobra, jest zapis. No dobra, no to... Rezerwuję elevator. No to pójdziemy tam na dół w następnym odcinku. Także na razie.